Cześć, z tej strony New Way. Dzisiaj chcemy Wam zaprezentować szybę do Junaka RX One. Adam zostawił nam swojego Junaka, pojechał na urlop, a my dorobiliśmy mu szybę turystyczną, wyższą o 15 cm od oryginału, szerszą po 6 cm na stronę i w dolnej części jest malowana szyba, żeby nie było widać tych mocowań pod spodem, nie było trudności z czyszczeniem. Prezentowana szyba jest w kolorze jasno-szarym. Dobrze to wygląda na motocyklu, zobaczcie. A i też nie przeszkadza w widoczności po zmierzchu lub w takich złych warunkach atmosferycznych. Także szyba do Junaka RX One gotowa. Zapraszamy na nasz sklep motoszyba.pl. Do zobaczenia.